Dzisiaj będziemy mówić o niebie, ale myślę, że to, co przeżywamy tutaj, jest przedsmakiem. Rzeczywiście to jest wspaniały dzień. Dzisiejsze kazanie jest ostatnim z cyklu właśnie tych kazań o błogosławieństwach, ośmiu błogosławieństwach. I jak wiadomo, kazanie na górze rozpoczyna się od ośmiu błogosławieństw, które, tak jak wiemy, już powtarzaliśmy to, nie są jakimiś marzeniami, nie są pobożnymi życzeniami, ale wyrażają rzeczywistość życia chrześcijańskiego. I jeżeli ktoś nie doświadcza tej rzeczywistości, to warto szukać Boga, dlatego że właśnie w mocy Ducha Świętego można tą rzeczywistość osiągnąć. Błogosławieństwa opisują 8 cech ducha. Nie ciała, ale ducha. Dlatego, że ciało przejawia, wyraża to, co jest w duchu człowieka. Naśladowcy Jezusa mają być ubodzy w duchu, mają być czystego serca, cisi, miłosierni, pragnący sprawiedliwości, czyniący pokój i znoszący cierpliwie prześladowania. Są to cechy, które daleko odbiegają od obsesyjnego dążenia człowieka do promowania własnej osoby i do bogacenia się materialnego. Te nauki, o których słyszeliśmy przez ostatnie 2 miesiące, kierują nas na ścieżkę Bożą. Ścieżka Boża jest diametralnie inna niż ta, którą preferuje świat. I to podkreślaliśmy, że w tym sensie błogosławieństwa są paradoksalne. One są paradoksalne, ale właśnie na tym polega Boże błogosławieństwo. Każde błogosławieństwo zawiera obietnicę spełnienia i nagrody. Ubodzy w duchu odziedziczą Królestwo Boże, zasmuceni zostaną pocieszeni, cisi posiądą ziemię według słów Jezusa. Spragnieni doświadczą sprawiedliwości, miłosierni sami dostąpią miłosierdzia. Ludzie czystego serca będą oglądać Boga, a czyniący pokój staną się synami Bożymi. Natomiast prześladowani wejdą do Królestwa Bożego. Dzisiejszy tekst obiecuje nagrodę w niebie.
Zwracamy uwagę na fragment zapisany w Ewangelii Mateusza, 5 rozdział, 12 werset, pierwsza jego część. Cieszcie się i radujcie, albowiem wasza nagroda wielka jest w niebie. Zapłata lub nagroda pełni ważną rolę w życiu człowieka. Dzieci zawsze cieszą się, kiedy są chwalone i kiedy dostają prezenty. Ale dorośli też są po trosze dziećmi, bo pamiętają, jak nimi byli i zwykle lubią też, kiedy właśnie są doceniani, kiedy pracują za wynagrodzenie, kiedy nie są wykorzystywani, ale ktoś ich docenia. Dodatkowa nagroda jest również formą zapłaty. I zależnie od tłumaczenia, do jakiego zajrzymy, właśnie w tym wersecie pojawia się słowo zapłata albo nagroda. Na czym polega zapłata w niebie, o jakiej mówi nasz tekst? To nie jakieś stanowiska czy wielkie bogactwa materialne. To obietnica szczęścia, radości, chwały w obecności Boga. I to przewyższa wszelkie cierpienia i trudy ziemskiego życia. Niebo jest często przedstawiane jako miejsce wolne od bólu, cierpienia i trosk, które są niestety przywarami tego bytu doczesnego. Niebo jest tam, gdzie panuje wieczny pokój i radość. Niestety ludzka natura jest upadła i grzeszna i stąd życie doczesne jest właśnie nacechowane znojem i trudem. To o tym się dowiadujemy z pierwszych kart Pisma Świętego. Dla wierzących zapłata w niebie to przede wszystkim możliwość przebywania w obecności Boga i zjednoczenia z Nim na zawsze. Nawet jeżeli przeżywamy jakieś trudności, cierpienia, to też możemy doświadczać w tym obecności Boga. Już tutaj na ziemi, tak jak powiedziałem, zaczyna się niebo, dlatego że niebo jest tam, gdzie jest Bóg. Miejscem, gdzie przebywa Bóg. Niebo to również wizja nowego, doskonałego świata, w którym panuje miłość, sprawiedliwość i pokój. Jezus w tym fragmencie mówi o nagrodzie, o nagrodzie w niebie.
To przypomina jego inne nauczanie, gdy wskazuje na skarb w niebie. Pojawia się ono kilkakrotnie w zapisach Ewangelii, również w kazaniu na górze, gdzie jest powiedziane: nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą, gdzie złodzieje podkopują i kradną. Ale gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie podkopują i nie kradną. Albowiem gdzie jest skarb twój, tam będzie i serce twoje. To tylko potwierdza, że Zbawiciel kieruje naszą uwagę na wartości niematerialne. Osiągnięcie Królestwa Niebios zdaje się być kluczowym elementem błogosławieństw, dlatego że jest to wymienione na samym początku i potem na samym końcu wszystkich błogosławieństw. I to jest jasna wskazówka, że odnosi się ono do wszystkich błogosławieństw. Właśnie w ten sposób osiągamy Królestwo Niebios, albo inaczej można powiedzieć Królestwo Boże. W Nowym Testamencie idea Królestwa odgrywa zasadniczą rolę w Ewangelii głoszonej przez Jezusa. Jest ono przedstawiane jako Królestwo Boże, Królestwo Niebios, a czasami po prostu Królestwo. Wyraz Królestwo pojawia się w Nowym Testamencie ponad 150 razy i prawie zawsze odnosi się do rządów Bożych. To zdecydowanie coś innego niż królestwo pojmowane jako państwo albo naród tutaj na ziemi. Dlatego kiedy Jezus stanął przed Piłatem i ten zapytał, czy jest królem, Jezus potwierdził to, ale powiedział, że jego królestwo nie jest z tego świata. Koncepcja Królestwa Bożego zakłada panowanie nad stworzeniem. Stworzenie jest Boże. To Bóg stworzył wszystko, także i nas, ludzi. I On domaga się, aby Jego autorytet był szanowany. On domaga się, aby Jego suwerenna władza była uznawana. Tam, gdzie tak się dzieje, tam jest Królestwo Boże. Nawet tutaj na ziemi. A więc nie musimy czekać, aż znajdziemy się po drugiej stronie życia.
I właśnie tak pojęte królestwo wydaje się być wielką nagrodą, którą Jezus obiecuje swoim naśladowcom. I tego nie można kupić za pieniądze. Tego nie można zdobyć, mając wielkie stanowiska prezydenckie, jakieś inne, o które ludzie zabiegają tutaj na ziemi. To przyszłe królestwo będzie z pewnością wyjątkowe, niepodobne do tych, które istniały do tej pory. Zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie znajdują się liczne odniesienia opisujące cudowność tych wspaniałych rządów. Na przykład prorok Izajasz w kolejnych słowach swojej narracji odnosi się do końcowego, ostatecznego planu Bożego odnośnie przyszłości. W swojej księdze w 11 rozdziale, 9 werset pisze takie słowa. Nie będą krzywdzić ani szkodzić na całej mojej świętej górze, bo ziemia będzie pełna poznania Pana, jakby wód, które wypełniają morze. Tam nie będzie miejsca na krzywdę. Tam nie będzie miejsca na przemoc. Tam nie będzie miejsca na jakikolwiek grzech. I ten sam obraz powtórzony został w Nowym Testamencie. W objawieniu Jana, 21 rozdział, 3 do 4 wersetu czytamy tą wizję, wspaniałą wizję, jaką widzi apostoł Jan. Pisze tak: usłyszałem donośny głos z tronu mówiący, oto przybytek Boga między ludźmi, będzie mieszkał z nimi, a oni będą ludem Jego, a sam Bóg będzie z nimi i otrze wszelką łzę z oczu ich i śmierci już nie będzie, ani smutku, ani krzyku, ani mozołu już nie będzie, albowiem pierwsze rzeczy przeminęły. To jest wizja nieba. Taka przyszłość będzie stanem niezwykłego szczęścia i radości. Ale to nie tylko przyszłość. To może się również dziać w teraźniejszości. Tam, gdzie jest Boża obecność. Tam, gdzie Jego władza jest szanowana i respektowana. Omawiany tekst mówi, że ta wielka nagroda będzie w niebie. Ta nagroda, która jest obiecana nam przez Zbawiciela naszego. Ale jak rozumieć niebo? Pismo Święte nie opisuje ze szczegółami.
Raczej uchyla rąbka tajemnicy, bo to jest wielka tajemnica. I nawet nie wiemy, czy mowa jest tam o miejscu gdzieś poza czasem i przestrzenią. Może raczej chodzi o stan ducha. Z Pisma wiemy, że niebo jest tam, gdzie przebywa Bóg w otoczeniu istot niebiańskich, aniołów, a także ludzi zbawionych. W porównaniu do tego, co jest na ziemi, wiadomo, że nie będzie tam bólu, ani smutku, ani niedoskonałości, ani śmierci, ani żadnego grzechu. To kraina wiecznego szczęścia. I na pewno nie chodzi o materialny dostatek, ani zmysłowe uciechy. I to również mocno wybrzmiewa w wypowiedzi Jezusa skierowanej do pewnego bogatego młodzieńca, który chciał z nim na ten temat właśnie rozmawiać. Jezus powiedział mu: jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj to, co posiadasz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Bo w niebie ziemskie wartości nie mają znaczenia. I taka sama nauka płynie z przypowieści Jezusa o bogaczu i Łazarzu. Czytamy o tym w Ewangelii Łukasza, 16 rozdział. Czytamy tam o tym, że po śmierci obaj trafiają do krainy umarłych. Ziemski bogacz cierpi tam męki, podczas gdy biedny Łazarz doznaje pociechy, spoczywając na łonie Abrahama. W Biblii łono Abrahama to metafora szczęścia i spełnienia w życiu wiecznym. Ta przypowieść akcentuje wieczną zapłatę za doczesne życie na ziemi. Jest pewna anegdota o biskupie, który mieszkał w pięknym pałacu, jadał najlepsze potrawy, jeździł wygodnym samochodem, miał nawet kierowcę, nabożeństwa odprawiał w pięknej, bogato zdobionej katedrze. I w tej samej katedrze sprzątała pewna uboga kobieta, która mieszkała w skromnym pokoiku w suterenie, jadła tylko jeden posiłek dziennie i nigdzie przez całe życie nie wyjeżdżała, bo po prostu nie miała za co. I ta kobieta, oprócz sprzątania w katedrze, w wolnych chwilach odwiedzała chorych, pocieszała ich w imię miłości Boga, o której słyszała od biskupa. Pewnego dnia oboje zmarli. To jest tylko anegdota.
Biskup i sprzątaczka. I dostali się do nieba, bo byli wierzący. Stanęli w kolejce po nagrody za ich służbę na ziemi. Sprzątaczka była przed biskupem. Otrzymała wspaniały pałac w niebie, a także najlepszy model Lexusa, jeżeli Lexusy jeżdżą po niebie. Nawet miała kierowcę, którym mogła być wożona po niebie. Biskup spojrzał na nią troszkę zazdrośnie, ale zaczął pocieszać się myślą: no jeśli ona otrzymała taką nagrodę, to cóż dopiero czeka mnie? I kiedy przyszła na niego kolej, wskazano mu małą chatkę krytą strzechą na samym skraju nieba i obok drabiniasty wóz. Oto twoja nagroda, usłyszał. Biskup zaniemówił na jakiś czas. A kiedy ochłonął, zapytał, dlaczego przygotowano dla niego tak skromną wieczność. Na więcej nie starczyło, usłyszał odpowiedź. Tyle nam przekazano za twojego życia na ziemi. Jezus uczy, że te skarby w niebie, którymi obdarza wiernych w swoim przyszłym królestwie, to nie dobra materialne, ani intratne stanowiska w rozumieniu ziemskim. Powinniśmy więc koncentrować się raczej na tym ostatecznym celu, a nie na doczesnych dobrach, które często nas nęcą, pociągają, tak jak bogactwo materialne, status społeczny czy przyjemności cielesne. Błogosławieństwa uczą nas równowagi, bo trzeba z tym żyć, co jest nam dostępne w doczesności, ale nie może to stać się naszym bożkiem. I chociaż Bóg w swojej dobroci może pobłogosławić nam tymi rzeczami, to naszym pragnieniem powinno być otrzymanie tych o wiele wspanialszych skarbów, które Bóg obiecał w przyszłości. Tych skarbów, których nie kupimy za pieniądze. A pamiętajmy, że najlepsze rzeczy mamy za darmo. Miłość, przyjaźń, dobroć, błogosławieństwo.
Tak, żeby zrównoważyć to doczesne dążenie, bo natura ludzka jest upadła i potrzebuje przemiany. I dopiero wtedy wszystko ustawia się na swoim miejscu. Właśnie kiedy przyjmiemy Ewangelię, kiedy poddamy się panowaniu Boga, wtedy możemy doświadczyć tych błogosławieństw. I w końcu, kiedy Jezus uczył swoich uczniów, jak mają się modlić, to Jego pierwszą prośbą było co? Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak jest w niebie, tak niech będzie na ziemi. Niech to też będzie naszą codzienną modlitwą. Amen.